Dzień dobry kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogmasie. E, niestety muszę Wam się przyznać, że trochę zaniedbuję tutaj znowu te vlogmasy, ale wszystko jest spowodowane tym, że naprawdę ten grudzień jest mega szalony i ten okres jest po prostu taki, że ja nie wyrabiam się na zakrętach. I chciałam dzisiaj nagrać dla Was vloga od samego początku mojego dzisiejszego dnia, ale ten dzień to wyglądał tak, że ja po prostu pędziłam i, <laughs> i wszystkiego zapominałam i już nie wiedziałam, co się dzieje, także mi się to nie udało, ale zaczęłam e, nagrywanie już e, teraz, znaczy teraz nagrywam e, już od połowy tego mojego dnia. E, no i jak widzicie, oczywiście znowu jak cyganka z torbami, ze wszystkim, bo byłam dzisiaj na e, sesji zdjęciowej w studiu. E, znaczy nie sesji zdjęciowej, a bardziej nagrywek do różnych współprac. No i rano też jeszcze oczywiście z dziewczynkami nagrywałyśmy tutaj w domu też na współpracę. E, no naprawdę szalony okres właśnie dla wszystkich, bo klienci też chcą przed świętami mieć fajne materiały. Wiadomo, że to jest taki najlepszy okres, więc tak, ja po prostu cztery dzisiaj współpracy nagrałam jednego dnia. Idę do domku, muszę to wszystko rozpakować, znaczy w sumie już jestem w domu, ale tak, rozpakujemy to i muszę Wam pokazać parę fajnych rzeczy. Od rana, tak jak mówiłam Wam, mieliśmy tutaj nagrywki. O, dziewczynki teraz mają przerwę na oglądanie bajeczki. Hello! <laughs> Jak tam? Ja jeszcze muszę Wam się przyznać z jedną rzeczą, że naprawdę przez to, że jest tyle rzeczy do robienia, ja jeszcze robię swoje znowu jakieś nowe projekty, to mój dom jakby totalnie nie czuje świąt. <laughs> I coś tutaj zaczęłam przygotowywać, tak jak widzicie, jakieś poduszki tutaj leżą, strojki, ale nie jest to tak, jakbym chciała. I wszystko na razie jest takie, wiecie, do góry nogami. Choinka jest, ale nie jest ona ubrana, wiszą tylko na niej jakieś trzy kokardki. Także chciałabym się dzisiaj za to chyba wziąć. <laughs> Mam nadzieję, że mi się uda, bo jak tylko mam chwilę takiego, wiecie, spokoju, to mam ochotę sobie usiąść po prostu na kanapę i tak, wiecie, tak uff, nareszcie mam wolne, ale trzeba to już naprawdę w końcu dokończyć, prawda? <laughs> I jak tylko skończyłyśmy nagrywanie, to miałam dziesięć minut, żeby dojechać do studia od siebie tutaj z domu. Także zostawiłam wszystko, zostawiłam dzieci z Robertem i poleciałam szybko do studia i zobaczcie, jak to wygląda.
To są po prostu realia. Realia tego. Na Instagramie jest wszystko pięknie, a w rzeczywistości później zostaje <laughs> taki bałagan. Więc nie to, że jeszcze mnie czeka ogarnięcie mieszkania, domu, to przygotowanie tego na święta, nagranie dla Was tutaj oczywiście też vloga, bo po prostu ambicje były takie, żeby nagrywać codziennie tego vloga, ale no niestety, niestety ja po prostu no choćbym chciała, to bym się, wiecie co, posrała, <laughs> jakbym miała nagrywać codziennie. I naprawdę bardzo zazdroszczę, że niektórym się to udaje, ale no mam nadzieję, że parę tutaj vlogmasów się takich świątecznych pojawi, żeby wczuć się w końcu w ten klimat vlogmasowania i świąt. Naprawdę zawsze jak robię nagrywki czy sesje zdjęciowe i wracam z tego studia, to jestem takim po prostu tragarzem wszystkich rzeczy i dresik, bluza, szybko tylko żeby zarzucić coś na siebie. E, jeszcze zostały mi czerwone usta, jak widzicie, po <laughs> nagrywkach, więc idę się ogarnę, e, przebiorę się trochę ładnie, może w jakąś świąteczną piżamkę, bo już chyba dzisiaj nigdzie nie ruszam się z domu, poogarniam wszystkie rzeczy z domu. Mm, I chciałabym Wam pokazać, e, bo mam fajny zestaw od paryskich, więc będę miała dla Was tutaj bardzo fajną informację z jakimś kodem rabatowym dla Was. Także dajcie mi chwilę, przebiorę się, ogarnę się <laughs> i pokazuję Wam, co mam. Okej, już jestem. Może nie ogarnęłam się jakoś dużo. Miałam zmyć makijaż, ale stwierdziłam, że jednak sobie zostawię te czerwone usta, to będzie tak bardziej świątecznie. Założyłam sobie piżamkę, bo w piżamce jest mi najwygodniej w domu i już sobie tutaj będę wszystko powoli ogarniać. Jedna, słuchajcie, rzecz. Nie wiem, czy ktoś <laughs> zauważył, ale wróciłam do swojego koloru. E, powiem Wam szczerze, że jednak w tym ciemniejszym czuję się zdecydowanie najlepiej. Ten kolor rudy był fajny, podobał mi się, naprawdę ten kolor mi się bardzo podobał. Um, ale jednak powiem Wam szczerze, że jakoś się nie mogłam do niego przekonać. E, momentami trochę tak się źle czułam i się wkurzałam tym, że jednak on mi nie pasował na przykład do różnych moich e, rzeczy w szafie, tak wiecie, nie fitował jakoś e, dobrze z ubraniami. I jeszcze jaki kolejny taki minus tego koloru, że naprawdę był bardzo ciężki e, w utrzymaniu, a mianowicie te włosy wyglądały tak e, mniej zdrowo niż na przykład e, takie ciemniejsze. Jakoś mi się one bardziej puszyły, więc moje włosy chyba po prostu nie nadają się do takiego rozjaśnienia, bo już kiedyś e, włosy rozjaśniałam i miałam też taki jasny blond i włosy wyglądały tragicznie, więc to niestety minus tych jaśniejszych takich kolorów.
Więc niestety, ale pożegnałam się z tym rudym. Fajnie było, jakoś inaczej. E, każdy mówi, że tak trochę świeżej i młodziej. Mm, też tak w sumie uważam, ale jednak co by nie było, to w tym ciemniejszym czuję się najlepiej. E, tak klasycznie, elegancko. E, pasuje on właśnie do każdej też takiej stylizacji, nawet takiej wyjściowej, bo na przykład już do czerwonych sukienek, jak przymierzałam tym rudym, to wyglądałam źle. E, ja, jak wiecie, lubię też taką fryzurkę, taką um, ulizaną, w takiego koczka. I te brązowe włosy wyglądają naprawdę spoko w takiej fryzurze, a te rude wyglądały źle. No ale fajnie było, <laughs> ale się skończyło. A jak tutaj już siedzę i się rozgaduję, to pokażę Wam właśnie ten zestaw, który chciałabym Wam pokazać. I to jest zestaw perfum od Paryskich. Ja z Paryskimi współpracuję już naprawdę dłuższy czas na Instagramie, więc dla Was tutaj to pewnie będzie nowy temat, bo chyba tutaj o tym nie wspominałam, tak mi się wydaje. Więc pokażę Wam ten świąteczny zestaw, który naprawdę jest bardzo fajnym zestawem, jeżeli chodzi um, na jakiś prezent dla kogoś. Przychodzi on w takim e, oczywiście kartonie, jest to tylko karton wysyłkowy, który zabezpiecza Wam w środku cały ten zestaw. E, a, nie wspomniałam <laughs> jeszcze wcześniej o tym. Paryskie perfumy są to perfumy inspirowane mm, takimi markowymi perfumami. Także to jest świetne rozwiązanie dla osób, które mm, wolą, wolą wydać trochę mniej pieniędzy na perfumy, a pachnieć luksusowo. Ja na przykład tak mam i ja na co dzień używam sobie tych perfum, a na jakieś wyjścia to faktycznie mm, używam jakichś markowych, e, takich droższych perfum, bo naprawdę mi jest jakiejś szkoda, a te są naprawdę świetnym rozwiązaniem, bo wychodzi Wam to naprawdę tanio, a pachnie się podobnie, tak samo nawet. Dobra, robimy unboxing. Czekajcie. O, tak macie to zapakowane, więc tu jest wszystko zabezpieczone, nic Wam się tu nie stanie. Proszę bardzo. To jest tak. I wyciągam Wam te pudełeczko. I zobaczcie. Muszę tak Wam y, pokazywać, żeby się światło nie odbijało. Jest to zestaw perfum inspirowanych y, i akurat ja mam zestaw, który ma pięć różnych perfum o różnych pojemnościach, czyli mamy dwa, dwie pięćdziesiątki i trzy trzydzieści mililitrów. I teraz co jest w ogóle świetne w tym wszystkim, że taki zestaw możecie sobie sami spersonalizować, czyli możecie sobie sami wybrać perfumy, jakie byście chcieli, żeby były w tym zestawie. Jest jeszcze drugi zestaw na stronie i on jest z trzema perfumami. Dwa mamy trzydzieści mililitrów i jeden pięćdziesiąt mililitrów.
Także każdy może sobie wybrać, jaki zestaw chce, czy ten większy, czy ten mniejszy do wyboru. I powiem Wam tak, że ta paczka już tak w so- sama w sobie pachnie. Nawet nie, nie trzeba otwierać tych perfum, a już po prostu e, czuć. Ja naprawdę, tak jak Wam wspomniałam, bardzo lubię te perfumy, używam ich na co dzień e, cały czas. Mam po prostu już kolekcję ogromną tych perfum. E, każdy zapach jest naprawdę piękny i taki wyjątkowy, bardzo ładnie pachną, bardzo długo się utrzymują. No i co, słuchajcie, jest najważniejsze, że one naprawdę są w bardzo, bardzo przystępnej cenie. Także naprawdę Wam serdecznie je polecam. E, I a, jeszcze z takich e, najfajniejszych oczywiście rzeczy, to e, mam dla Was kod do tych paryskich, także jeżeli ktoś z Was tutaj e, ogląda mnie na YouTubie e, i chciałby sobie zamówić takie perfumy, to podaję Wam tutaj stronę. Tak, tu Wam zrobię stronę. I mój kod rabatowy KAJAXMAS też Wam podam, który daje Wam dwadzieścia pięć procent zniżki na zakupy e, paryskich perfum. Także myślę, że to jest bardzo dobry deal. Wejdźcie sobie na stronę i zobaczcie, jakie tam są, e, w ogóle jaka jest tam oferta. No macie wszystkie perfumy, naprawdę. I w takich cenach, że żal nie zamówić. Okej. E, idziemy teraz, moi kochani, sprzątać. <laughs> Sprzątać dom. Muszę zrobić jeszcze jakiś obiad, w sensie już tam wstawiłam do piekarnika y, jakieś frytki i kurczaczka, także sobie zjemy jakiś obiadek i ogarniemy dom i później będziemy go już przystrajać, bo już muszę to dzisiaj zrobić. Jak ja dzisiaj tego nie zrobię, chociaż nie wiem, czy ja dzisiaj to zrobię, czy mi się chce faktycznie. <laughs> Dobra, yy, na razie nie mówię, <laughs> czy to robimy, czy nie, bo teraz już mi się szczerze mówiąc trochę odechciało na samą myśl, bo to nie jest wcale też takie łatwe. Yy, a myślę, że trochę mam do ogarnięcia najpierw w domu, bo jakby dla mnie to w ogóle nie ma sensu jakby przystrajać domu, jak ten dom jest nieposprzątany, a dzisiaj to mamy taki Meksyk, że naprawdę mi aż jest wstyd yy, po prostu. Ja Wam pokażę, żebyście widzieli, że to nie jest tak wszędzie kolorowo i tak czysto. <laughs> Jak Wam się też czasami wydaje, że u niektórych to jest tak idealnie, jakby ja w to nie wierzę. Serio. <laughs> Że ktoś ma tak idealnie w domu, bo jakby, wiecie, część domu można sobie mm, ładnie zaaranżować <laughs> pod nagrywki, ale myślę, że tam z drugiej strony, z boku to zawsze jest po prostu Saigon. Yy, I tak, tak, no tak jest. Chodźcie, idziemy ogarnąć, zjemy i zobaczymy, co zrobimy później. Czy ja wiem, jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia, jeżeli chodzi o pracę, bo jutro też mam bardzo, bardzo ważną sesję zdjęciową, ale to nie jest moja sesja zdjęciowa, ale muszę tam być. I niestety bardzo bym chciała, ale nie mogę Wam o tym mówić, No, ja nie lubię, jak ktoś trzyma takie secret projecty. Najpierw o tym mówię, a później mówi, że nie może o tym powiedzieć, ale no chciałam wam powiedzieć, bo mogę się tylko tak pochwalić. <laughs> Jestem bardzo dumna i się bardzo cieszę, ale może z czasem wam o tym powiem. Chodźcie. No tak, ja jestem dobra, powiem wam szczerze. Już tak się przebrałam w tą piżamkę i właśnie już tutaj plany w głowie, ubieranie choinki, sprzątanie w domu, srata tata, odpoczynek. A mi się właśnie przypomniało, że ja przecież dzisiaj mam jeszcze trening. Jestem naprawdę hit. Gdyby nie kalendarz w telefonie, to ja bym nie przeżyła <laughs> jednego dnia. Naprawdę. Ja nie mogę uwierzyć. Ja w głowie to mam po prostu taki, taką burzę wszystkiego, że ja potrafię coś powiedzieć i za pięć minut na przykład to zapomnieć. I naprawdę, jeszcze przed chwilą gadałam przecież o tym treningu z Roxaną, a przyszłam do domu, już przebrałam się w piżamę, już poczułam ten vibe domowo-piżamowy i już jestem tak, już zostaję w domu, ubieram choinkę. <laughs> A ja zaraz muszę się ogarniać i jechać na trening w sumie. Jest godzina piętnasta, a ja trening mam na dziewiętnastą, ale muszę tam wyjechać wcześniej, więc muszę tak wyjechać siedemnasta czterdzieści. Tak, bo tak jeszcze zajeżdżam po Roxanę, zanim jeszcze tam dojedziemy i bla bla bla, więc tak, także może pójdziecie ze mną na trening, co wy na to? <laughs> Zamiast ubierania choinki <laughs> pojedziemy na trening K jeden. Dobra, ale najważniejsze to idziemy teraz sprzątać. Spoko, tylko nie słychać. Okej. Jeszcze wysłałam właśnie do menedżerki różne rzeczy. Eee, idziemy jeść i sprzątać. Tak, by the way, robiłam dzisiaj reklamę też dla biszkoptów Andente i powiem Wam szczerze, że to są naprawdę bardzo pyszne biszkopty. Te, te mini bardzo polecam. Kuchnia ogarnięta, czyli jakieś jedna dziesiąta <laughs> domu czysta. A teraz, moi kochani, jesteśmy w sypialni, w której również jest jeden wielki Saigon.
Ponieważ moje dzieci się dorwały do moich toreb, oczywiście wszystko wyjmują, przeglądają, co tam jest, ale pokażę Wam jeszcze lepszą część oczywiście naszej sypialni. Tu, moi kochani, przyszedł Armagedon. Tak.
Jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden,
Nie pytajcie, jaki? <laughs> Po prostu się to tak stało. Jak to się stało? Powiedz tutaj ten bałagan.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Jak? Bo ja nie wiem. Mama to jeszcze nawet nie sprzątnęła walizki
cztery, pięć, sześć,
po weekendzie. <laughs> I ogólnie to jest tak, że co się nie ułoży, to zaraz dochodzi kolejne pranie i pranie, mm, z suszarki oczywiście. I tak o. O, a tu moje dzieci w takich samych piżamkach, proszę bardzo.
Dzień dobry!
<laughs> Dzień dobry.
Hej, jestem Maja, a wy?
O, pi- o, jak pięknie się przywitałaś. <laughs> Ślicznie.
Witam. Cześć, witam was w vlogu.
I co będziesz dzisiaj robić?
E, babę.
Babeczki.
Tak.
Tak? <laughs> Chyba robiłyśmy już babeczki dzisiaj, co?
Tak, robimy ciasto.
Już babeczki dzisiaj robiłyśmy.
A ciasto?
Ciasto może następnym razem zrobimy. Dzisiaj trochę sobie jeszcze pochillujemy i mama zaraz y, przebiera tą piżamę.
Mm. Mm, czemu?
Strój sportowy.
Czemu?
Zakłada rękawice i idzie na trening.
Czemu?
No czemu? No idę na trening, jak to czemu? Na treningi.
Ja też chcę.
Trzeba chodzić na treningi.
Dobry, ja też chcę.
Ty chodzisz na basen.
Krasnal. Ej!
No, pokaż. No? Co chcesz pokazać?
Dzień dobry, nazywam się Krasnal.
Majka.
A co? Co jest?
Hello, Wendy.
A uczyłyście się jakichś piosenek świątecznych w przedszkolu?
Hello, Wendy. Hello, Summer. Hello, Santa. Happy holidays. Happy holidays.
Happy holidays.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Znasz to?
Merry Christmas, everyone. Let's go.
Pięknie.
E. Jingle bell, jingle bell, jingle on the way. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle on the way.
Maja. Ja tutaj sobie zmywam twarz, a tu zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tu jest po prostu... <laughs> Maja! Tu jest robienie imprezowych makijaży. A wy gdzieś wychodzicie, przepraszam bardzo, czy o co chodzi?
Ja wychodzę.
A gdzie ty wychodzisz?
Nie wiesz.
No nie wiem.
Ja chodzę.
No nie wiem, że wychodzisz. Nic mi nie mówiłaś.
Idę na imprezkę.
Na imprezkę idziesz? Ja o niczym nie wiem, koleżanko. Przepraszam bardzo. Jaka to imprezka?
A ten, ten, ten.
A dance, dance, dance. I o której wrócisz do domu? Ha? O czwartej?
No.
Naprawdę? Kurde, belek.
Muszę przebrać się disco, disco.
W disco disco jeszcze musisz się przebrać, tak?
No. Disco, disco.
Nie sądziłam, że ten czas przyjdzie y, aż tak szybko. A ty też idziesz na jakąś imprezę?
Nie.
Nie, ty nie. Ty tak się malujesz tylko w domku.
Tylko.
Okej, ale pięknie się umalowałaś, pokaż. Wow. Super. Naprawdę bardzo mi się podoba. Kiedyś jak byłam młodsza, to też tak się malowałam. Ekstra. Różowe i błyszczące. Pięknie to wygląda.
Już jestem. Jestem już. Jestem już.
Aha, szpileczki.
Jestem już.
Makijaż zrobiony.
Już jestem.
Już jesteś gotowa?
No. Ja już jestem.
No ładnie. U.
Nie umiem chodzić.
Uważaj, Majcia. Dobra, ogarnęłam się już na trening. Dresiki, bluza, e, biorę torbę treningową i lecę, słuchajcie. Także miało być dzisiaj świątecznie. <laughs> Wyszło treningowo. E, nie, nie mogę odpuścić dzisiaj tego treningu, serio, bo w poniedziałek mnie nie było. Także dzisiaj w środę muszę być, bo to jest tylko dwa razy w tygodniu, a ja chodzę raz, więc um, tą środę to już jest taki ostatni dzień, kiedy muszę to, ten trening zaliczyć, serio. Może Wam jeszcze coś tutaj dogram z telefonu, zobaczę, czy mi się uda, czy nie. Um, także dziękuję Wam za dzisiejszego vlogmasa, vloga, vlogmasa, bo nie wiem, czy to się zalicza do vlogmasów, <laughs> ale no, tak, dzisiaj taki dzień zwariowany. Ściskam.